Konstytucji o świętej liturgii, tak? Wyraźnie jest mowa, że w obrządkach łacińskich zachowana zostaje łacina. Czyli Sobór nakazał zachowanie łaciny w liturgii. Zatem przynajmniej części stałe mszy świętej, gdybyśmy chcieli być wierni postanowieniom soborowym, powinny być w języku łacińskim. Przynajmniej wszystkie części stałe. Sobór tylko dopuścił nieco większe użycie języków potocznych, czyli tych, którymi na co dzień ludzie mówią, tak jak my po polsku, ale to tylko było dopuszczenie nieco większych, tam w niektórych modlitwach, objaśnieniach, co już było praktyką, bo ja pamiętam z dzieciństwa. Na przykład ksiądz mówił paternoster, a lud w tym czasie odmawiał po polsku na głos na przykład, co było sprzeczne z przepisami liturgicznymi, no ale taka praktyka gdzieś tam już się zadomowiła i właściwie Sobór tylko to zatwierdził tak jakby w ten sposób. Także łacina powinna być zgodnie z postanowieniem Soboru. Następnie w tej samej konstytucji o świętej liturgii jest mowa o tym, że jakiekolwiek zmiany w liturgii chciałoby się wprowadzać, ale raczej z taką niechęcią o tych zmianach się wypowiadano, tak? Żeby jak najmniej, no, żeby rzeczywiście to było tak bardzo potrzebne, ważne ze względów jakichś tam duszpasterskich, ale wszelkie zmiany mają wynikać z form już zastanych w jakiś sposób organiczny, tak? No konia z rzędem temu, kto mi powie, że odwrócenie księdza przodem do tyłu, a tyłem do przodu ma jakikolwiek organiczny charakter i z czegokolwiek wynika. Nie wynika z niczego. Nie ma uzasadnienia ani teologicznego, ani historycznego, bo nigdy tak nie było. Od samego początku wszyscy w jednym kierunku się zwracali. Także nawet jak, że przy stole się zbierali. Owszem, ale ten stół w czasach starożytnych miał kształt jakiejś tam podkowy, powiedzmy, czy czegoś takiego. Taki trochę był. I z jednej strony ucztowano, to znaczy z jednej strony tak, powiedzmy w pozycji półleżącej, ucztujący, tak leżeli właściwie, tak. A z drugiej strony podawano do stołu. Także to, co namalował Leonardo da Vinci, jest bardzo intuicyjne, bo to pokazuje tę rzeczywistość, jak to wyglądało w wieczerniku. Pan Jezus i apostołowie w jednym kierunku wszyscy byli zwróceni. I tak samo w ciągu wieków ksiądz i wierni też w jednym kierunku od samego początku. To był stół, ale to był stół przepięknie rzeźbiony, ciężki taki, no i z jednej strony tylko to było. Więc nie było jakiegoś otaczania w kółko, czegoś takiego, zamkniętych kręgów żadnych, tak? Jeden mój znajomy kapłan to wyróżnia dwie msze święte, tak mówi, prawda, że jest missa cum populo, Czyli msza święta z ludem, tak? Msza święta z ludem. I to jest ta msza święta, kiedy kapłan jest zwrócony w tym samym kierunku, w którym są zwróceni wierni. Kapłan prowadzi, a lud wierny podąża za nim, tak? To jest tak. I druga msza święta to jest missa contra populum, czyli msza święta naprzeciw ludowi, tak? Contra populum. No, przede wszystkim łacina jest językiem katolickim, tak? W kościele zawsze były w ciągu wieków używane dwa języki w każdym miejscu, tak? Czyli język katolicki. Katolicki znaczy powszechny. No nie ma innego powszechnego języka, tak? To jest język liturgii, język od początku sakralny, bo to po łacinie mówiono w różnych krajach, ale w IV wieku tę łacinę oczyszczono i dostosowano do potrzeb liturgii. Także to nigdy nie był język potoczny, to był od początku język sakralny. No i rzecz też ciekawa. Egzorcyści to zgodnie potwierdzają, że diabeł nie cierpi łaciny i bardzo się jej boi. To jest język sakralny, to jest sfera sacrum, tak? Jak diabeł na egzorcyzmach słyszy w ogóle różaniec, to nie lubi tego różańca, nie cierpi różańca, ale jak słyszy zdrowaś Maryjo, to jeszcze jakoś tam, a jak już słyszy Ave Maria, gratia plena, to się wścieka po prostu, szału dostaje. Tak nienawidzi łaciny, tak, diabeł. No i to jest taki, no to jest mylny pogląd, że łacina, że język niezrozumiały, tam powiedzmy uniemożliwia zrozumienie mszy świętej, że tam jest cisza, nic nie wiedzą, co się dzieje i tak dalej. Przeciwnie, cały czas to twierdzę, ta msza święta wymusza kontemplację. I to już od dziecka to robi. Przecież ja też byłem dzieckiem i w tym kościele we mszy świętej uczestniczyłem. Mama zawsze była już wcześniej, tam o 9:00 i przychodziła do domu przygotowywać nam obiad, a ja z ojcem tutaj w ławce, już nie wiem, czy to była druga ławka, trzecie miejsce od nawy, czy trzecia i drugie, ale coś takiego w każdym razie. Tam z tatą byliśmy i wystarczył mi widok rozmodlonego mojego ojca. Nie trzeba było mnie łajać tam, powiedzmy, tłumaczyć za dużo. Wystarczył mi widok, jak tato przeżywa mszę świętą, że ja się starałem też jak najwierniej, jak najlepiej to przeżywać i zachowywać tam. Jak mi się bezwiednie, niechcący wymknęło, że po łacinie śpiewałem razem z księdzem na przykład, tak? No to się takie raki piekłem, się tak zawstydziłem, że się odezwałem w ogóle, prawda? Że zakłóciłem tę ciszę mszy świętej. Tam jakieś. I to nieprawda, że dziecko nic nie rozumie z tej mszy świętej. Przeciwnie, dużo więcej rozumie, tak? Msza święta to jest najświętsza ofiara naszego Pana, Jezusa Chrystusa, ta sama, którą po raz pierwszy złożył na ołtarzu krzyża.
Bo Wielki Czwartek to była tylko antycypacja, to było jak gdyby uprzedzające powtórzenie tego, co się miało następnego dnia na krzyżu dokonać, tak? Ale pierwsza w sensie jakimś takim ontologicznym, to była ta msza święta sprawowana na ołtarzu krzyża przez Pana Jezusa, tak? I to jest najświętsza ofiara, tak? To nie jest jakiś podwieczorek przy mikrofonie. Nie godzi się urządzać piaskownicy dla dzieci gdzieś pomiędzy prezbiterium a ławkami tam, prawda, czy jakieś tam, czy biegać tam powiedzmy jakoś tam z mikrofonem, tam jakieś śmieszne rzeczy robić, prawda, czy coś takiego. To absolutnie to się nie godzi. I też msza święta nie powinna się zniżać do niczyjego poziomu. Absolutnie nie. To jest błąd. Takie rzeczy jak msza święta dla dzieci, msza święta dla młodzieży, tam, czy msza święta dla panien nieroztropnych i tak dalej, takie różne rzeczy. To jest nieporozumienie, jedna wielka pomyłka. Po prostu każdy, bo i tak do poziomu wszystkich się nie dostosujemy, to jest niemożliwe, ale to nie msza święta ma się, nie liturgia ma się dostosować, tylko człowiek ma od początku, od dzieciństwa całe życie dorastać do rozumienia tej najświętszej ofiary. My nigdy całkowicie nie zrozumiemy, no może po drugiej stronie, tak? Ale tak to my całe życie dorastamy w ogóle i wzrastamy w tej liturgii świętej. I to jest droga, prawda? Ja przecież też byłem dzieckiem tutaj i pamiętam doskonale, jak wiele dziecko potrafi zrozumieć ze mszy świętej. Wpatrywałem się wówczas w ten wielki ołtarz właśnie, który widnieje w tle. I może nie potrafiłbym tego wówczas tak wyrazić, ale czułem to po prostu. Czułem, że wiedziałem z jednej strony, że za tym ołtarzem, za nastawą tego wielkiego ołtarza jest po prostu mur, ściana, tak? I tam dalej fragment Placu Piastowskiego. Ale z drugiej strony rozumiałem to gdzieś tak głęboko w sercu, że tak naprawdę w tej innej, wyższej rzeczywistości to kapłan, który stoi przy ołtarzu, prawda, i modli się, prowadzi nas, ten ołtarz stanowi jak gdyby takie święte wrota do nieba. I on prowadzi nas przez ten ołtarz jak gdyby ku niebu. I to dziecko potrafiło coś takiego czuć i zrozumieć. Więc niech mi nikt nie mówi, że dziecko biedne nie zrozumie. No tak kiedyś miałem też taki przypadek, bo święciłem dzieciom po wstępie. Mówiłem dlaczego po łacinie, prawda, że to jest język święty Kościoła, że tak dalej. I po tym wstępie poświęciłem dzieciom tam świece, kiedy indziej tornistry po łacinie, tak? No i tam wtedy Jeden z pracowników parafii tam tak się wyraził tam, no ale przecież te biedne dzieci niczego, ja mówię, że po łacinie poświęcę, przecież te biedne dzieci niczego nie zrozumieją. A ja się zapytałem, no ale czego nie zrozumieją? Nie zrozumieją tego, że ksiądz im właśnie święci tornistry? No co tu rozumieć więcej? To, że jest dużo ciszy, prawda? Że jest dużo ciszy, że jest język sakralny, prawda? To właśnie pomaga kontemplować Najświętszą Ofiarę. Gorzej, kiedy jest zgiełk, hałas, krzątanina, tam jakieś bieganie z jakimś tam przenoszenie, jakichś dzbanuszków, garnuszków, czegoś tam, prawda? Czytanie komentarzy, jeszcze nie daj Boże jakaś gitarka, pląsy, tam nie wiadomo co. No to nie pozwala właśnie, to jest blokada, to blokuje. I my straszną krzywdę wyrządzamy dzieciom naszym, jeżeli je prowadzimy właśnie na taką mszę świętą jakąś dla dzieci, bo w ten sposób się, w jaki sposób się krzywdzi? Blokuje się naturalne aspirowanie ku dorosłości ze strony dzieci. Dzieci aspirują do tego, one chcą się stawać dorosłymi, tak? A my te dzieci przeciwnie, blokujemy, robimy jakąś dziecinadę. Jest grupka dzieci gdzieś tam z przodu, rodzice się pozbędą kłopotu, wyślą te dzieci tutaj gdzieś powiedzmy naprzód, przed prezbiterium. Tych dzieci jest, właściwie tych starszych, dorosłych jest więcej dużo niż dzieci zazwyczaj w kościele. I to najbardziej ci dorośli walczą o to i bronią tej mszy dla dzieci jak niepodległości. Dlaczego? No bo to zwalnia z obowiązku głębszego przeżywania. Tutaj no, dzieci sobie tam wyślą, ksiądz z mikrofonem pomiędzy dziećmi, tam będzie dziecko jakąś głupotkę strzeli, można się pośmiać, z takim protekcjonalnym uśmieszkiem się patrzy na tę mszę świętą jak na coś takiego dla dzieci. Coś, z czego my dorośli już przecież wyrośliśmy, tak? I potem jest, i doskonale z tym konweniuje postawa, z którą staram się walczyć, jak mogę, tak? Że idzie mama na przykład z dzieckiem małym ulicą, przechodzi ksiądz. I mama się pyta, no i co się mówi? No kobieto, pochwalże Pana Jezusa, a nie pytaj się dziecka. To ty nie wiesz? Jeżeli ty będziesz chwalić Pana Jezusa wyraźnie, jeżeli powiesz wyraźnie za każdym razem na widok kapłana, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, to dziecko będzie cię naśladowało. A jeśli uważasz, że to jest tylko dla dzieci i pytasz się dziecka, no co się mówi, <clears throat> to dziecko jak osiągnie jakiś etap już, trochę podrośnie, wydorośleje, przestanie chwalić Pana Jezusa. No bo przecież dorośli tego nie robią, nie dają przykładu, tak? Więc to dziecko naturalnie aspiruje ku dorosłości i nie wolno go blokować. Przeciwnie, trzeba zachęcać, żeby to dziecko wzrastało w rozumieniu wszystkiego. W rozumieniu liturgii, w rozumieniu modlitwy i tak dalej.